Witam serdecznie. Próbujemy podbić ten piękny item. Zobaczymy. Czy ta Wielka Niedziela przyniesie nam szczęście, czy będzie tak jak ostatnio, czyli jedna wielkie nic. No dobra, to co, powolutku, tak? Plus 2. Wolno zegarek, wolno. Dobrze. O, mega, bardzo dobrze. No bo dopiero zaczynam, to wiesz. Się zegar rozkręca. Ale będzie palonko zaraz. No, trzy razy wytrzymał. 4 razy wytrzymał. O, plus 9, plus 8. No właśnie, niestety. Plus 0. No dawaj. Ale dobrze było. Plus 8 było, tak? Lepiej niż ostatnio. Ale zawsze jak klikam ten zegar, to znaczy ulepsz, to zawsze mam taki tik nerwowy. Ja pierdzielę, jak pali. Dobra, do 3 razy. Do 3 spaleń u każdego NPC-ta idziemy dalej. Mhm. Mega. Plus 7. Pewnie zaraz spalone będzie, znając życie. A może i nie, a może i tak. Dobra. Plus 8. I spalone. A idź ty dziadu. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Kogo to tam w kolejności następnej jest? Do pani... Do Zachora idziemy.
Zohara. A zapomniałem, jak się nazywa. Dobra, dawać. Musi być dzisiaj progres. Bo ile można palić, tak? Ile to może palić, ja się pytam. Nic tam nie zbieram, teraz to ulepki. Chyba że to nie do mnie. Mhm, plus 3. 4. Mhm. Plus 5. A idź ty na pierwsze spalenie. Jezu, drugie spalenie. Mhm. Dobra. Plus 5. Dokładamy Reoldwig. No i spaliło. No ludzie. Trzecie spalenie to było, tak? Dobra, idziemy dalej. Idziemy do pani Cycatej. Na szybkości. No i coś czuję, że tak miało być różowo, tak miało być tak pięknie, a my to zaraz będziemy flaszki kupować. Może ja od razu kupię, co? I coś taniej jest wystawione. Mi to nigdzie nie oddaję, powiem ci. Jak zresztą widać na załączonym obrazku. Pan prowadzący to chyba nie ma szczęścia, zresztą chyba nigdy nie miałem szczęścia do ulepek. Zbytnio. Mhm, dobra, lecimy. Uff. Nie no, chociaż plus 10, plus 11 dzisiaj, żeby weszło, to byłbym zadowolony. Jezu. Dobra. Plus 7. 3.
O, mega, dobrze. Plus 6, szkoda, że tak wcześnie te mega. No i spaliło. Ja nie wiem, Boże, ty to widzisz i nie grzmisz. Zaraz nie będzie flaszek. Nie wiem, no jawnie mi nie idzie. Ja chyba muszę zostawić to łatowe na plus 0 i tyle. No może i oddaję, stary, ale to mi z tego, jak docelowo, o masz, spalone. Ojku, dobra misiaczki, muszę iść po flaszki. Idę po flaszki szybciutko. No będziemy szli po kolei, tak? Wszystko po kolei robimy. Tylko muszę flaszki się zaopatrzyć we flachy, bo kurde nie ma. No. 35. Roli dźwigów trzeba kupić. Dobra, czekajcie, jak ja już jestem tutaj. To może kupię, kurde, trochę tego. Roli dźwigów trzeba kupić też. Żeby było coś tam na klikanie. Jak z kasą stoję, kasa jeszcze jest przy sobie. Dobra, tak, tak, tak. Kurde. Inhibitory już mi schodzą wszystkie. Już właściwie nie mam. Dobra. Wystarczy. Dobra, idziemy dalej. To co? Gdzie idziemy teraz? Zaraz po teleportku. Będę wiedział. Tu byliśmy, tu byliśmy. Kemenek chyba teraz, tak? Później Talia. Idźcie na buraki, normalnie. Mega. Czemu tak wcześnie? O, prawie mega.
Aż podskoczyłem. <laughs> No na plus 6 nie idzie nawet. Tutaj wasze teorie, tak? Nie no, plus 20 chociaż żeby było. <laughs> Stary, daj plus 10 zrobić. A ty mówisz, w co my celujemy? Jak to plus 10 nawet nie widziało ostatnio. Nie no, plus 10 chociaż. No gdzie, no kurwa. Jak to pali co chwilę. Stary, jak to plus 8 to było raz chyba ostatnie parę dni. Ostatni, dzisiaj to chyba było plus 9 przez sekundę dosłownie, omega. To trochę nie w czas. Dobra. No ludzie. Dobra, starczy.